Hejka, witajcie w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj przychodzę do Was z raczej takim jednodniowym vlogiem, ponieważ jadę dzisiaj ze znajomymi nagrywać Back to School. Dokładnie tak i nagram też dla Was przy okazji vloga, bo na pewno idziemy też na jakieś zakupy, więc może akurat coś fajnego dla Was nagramy. Ja teraz będę się malować, jadę jak coś z Amelą i Krzysiem. Stwierdziłam, że jakoś tak raźniej mi się będzie nagrywało Back to School, jak ktoś będzie się wokół mnie kręcił. I nie tylko ja będę nienormalna, tylko oni razem ze mną. Dlatego stwierdziłam, że sobie ich trochę wykorzystam. Ale tak, maluję się. I jaki jest plan? Jedziemy do kilku sklepów na pewno, żeby nagrać to Back to School, no i potem jedziemy do galerii na zakupy. Więc myślę, że będzie spoko. Amela z Krzysiem się nie znają, ale ubrudziłam spodnie. No fuck. Dobra, nieważne. Na czym ja to skończyłam? Amela z Krzysiem się nie znają, bo ogólnie ja z Amelą chodziłam do podstawówki, teraz już nie chodzimy do tej samej szkoły, a z Krzysiem chodzę do tej samej szkoły. Za bardzo nie mają prawa się znać, no bo jak? Ale poznają się i myślę, że będzie spoko, bo mają w sumie dosyć podobny vibe. Ja po prostu nie przeżyję te spodnie, białe spodnie. Zamówiłam sobie też rolki, te same co ma Amela. Swoje za niedługo będę sprzedawać, nie wiem, za jakieś może 50 zł, bo one są <laughs> lekko ścierane, więc no na pewno nie będę chciała za nie więcej, też nikt mi tyle za nie nie da, bo one są jednak dosyć mocno używane, ale może ktoś się trafi i stwierdzi, że ach, też chcę te rolki. Też widziałam, że pod ostatnim vlogiem parę osób mi pisało, że ten nowy program do montowania jest spoko, więc ja też się z tym zgadzam, aczkolwiek wyczaiłam sobie, jak mogę na nim szybciej montować. Takie normalne fragmenty, że coś sobie przycinam, to to robię sobie na iMovie, ale te wszystkie napisy dodaję na CapCut. Przełom, po prostu przełom, polubiłam się z nim, polubiłam się z tym bronzerem i ostatnio używam go codziennie, więc to jest jakiś przełomowy rok i jak tak sobie o tym myślę, to naprawdę przełomowy. Dobra, resztę domaluję się już sama, bo nie będę Was tutaj zanudzać moim malowaniem się i odezwę się do Was, jak już będę gotowa. Patrzcie, jak sobie spodnie ubrudziłam. Ja po prostu nie, nie. Jesteśmy w trakcie nagrywania Back to School i aktualnie jesteśmy w Auchan i dzieci się aktywowały, bo zobaczyły tutaj kleje do robienia slime'ów i w ogóle wcześniej tego nie było, ale są aktywatory teraz i nie trzeba kupować tam, my chyba używałyśmy Perwollu albo jakiejś tam mieszanki z boraksu, no coś takiego, ale mamy tutaj od razu klej w płynie i aktywator.
Perwollu albo jakiś taki płyn do soczewek czy coś takiego.
Krzysiu tam już w ogóle wziął swój zestaw.
Nie no, wstyd, po prostu wstyd. <laughs> Dobra, my go nie znamy, ale my to bierzemy. My musimy znaleźć jeszcze jakiś brokat i zrobimy slimy. Ja tak bardzo chciałam zrobić slimy. Piankę do golenia mamy, co zrobimy takiego fluffy.
Dobra.
Ja jestem mega podekscytowana.
Fajnie by było takie kuleczki na przykład kupić, ale...
Muszą tutaj gdzieś być, bo tutaj jest...
Dobra, dawaj, bierz to.
Wiecie co?
Bierz ten klej.
Te
Bierzemy.
Dobra.
koraliki do środka albo pompony.
Tylko ty nagrywaj, a ja
Ale z pianką do golenia są fajne, bo one są wtedy takie puszyste. Skończyliśmy nagrywać Back to School i teraz jesteśmy w galerii, chodzimy sobie po sklepach i jesteśmy w H&M-ie. Ja razem z Amelą kupimy sobie chyba matchingowe stroje, takie sportowe, bo ostatnio są one dosyć viralowe. I sobie chyba weźmiemy, o ile będą fajne i o ile w ogóle będą. Jestem zdruzgotana, bo znalazłam tylko kolarki w moim rozmiarze, nawet nie wiem, czy to jest mój rozmiar. Ale nie ma góry. W sensie jest góra, ale same XL-ki, więc niepotrzebne mi tylko kolarki. Robimy akcję i zmieniamy... Tego tam nie widać. Zmieniamy mu styl, także zaraz wybierzemy mu jakieś stylówki. On ogólnie jest załamany, ale ja wierzę w to, że uda się coś fajnego wybrać, bo my jesteśmy super i wybierzemy coś fajnego. Ja proponuję tą różową koszulę, do tego jakieś, nie wiem, zielone <laughs> spodnie. Nie no, na serio, wybieramy coś ładnego, aczkolwiek ja bym trochę poszalała z tymi ubraniami.
Czy on tego nie ubierze? <laughs> Ty tego nie wciśniesz?
Wcisnę, wcisnę. Mamy też akcesoria, więc będziemy szukać i coś mu wybierzemy. Dobra, ustaliliśmy, że... Chwila, bo my nie wiemy, jaki on w ogóle ma rozmiar.
No właśnie.
Ustaliliśmy wstępnie, że robimy tak, że jest outfit za outfit i on wybiera outfit mi, a ja wybieram jemu, tyle że jaki masz rozmiar?
M.
Wszystkiego?
Mhm.
Dobra, to ja najmniejszy. Elo. Dobra, wybieramy, wybieramy. Zobaczymy, jaki outfit on wybierze mi, a jaki ja jemu. To znowu my. Ogólnie to wybrałyśmy ciuchy i jest tutaj, co to? To są spodnie.
Zaplątałam.
Takie spodnie i do tego taka koszula. Na kamerze to w ogóle źle wygląda, jakby to nie pasowało, ale w realu bardziej to do siebie pasuje. A przynajmniej tak wygląda. Jeśli on to jakoś sensownie ubierze, to może, ale strasznie słaby wybór tutaj jest, jeśli o to chodzi. No i co? Idziemy. Pokaż się w lusterku, jak wyglądasz. No, możesz sobie nagrać.
Czemu to się samo zmienia? Ogólnie outfit mocne 6 na 10. Jak się to powiększa? Chciałem przybliżyć tę reakcję, robię tak.
Ci pasuje, jakbyś miał tatuaż niżej, to by ci pasowało.
Czekaj.
Widzisz?
Chyba się.
Jeszcze raz.
Przemierzamy teraz popularny sklep. Nie będę wymawiać nazwy, bo nie wiem, czy mogę. Ale ja już mam outfit upatrzony dla Wiktorii i myślę, że będzie on dość zabawny, bo ja się odpłacę dla niej. I zaczniemy sobie od okularów. Tu są jedne okulary, na których myślałem, żeby je wziąć, ale tu są jeszcze jedne, które mi się też podobają. Takie. Decydujemy się na te okulary i teraz myślę, że możemy przejść do akcesorii i później w sumie do głównego outfitu. Zapomniałem jeszcze o jednym. Dobierzemy <laughs> jej wachlarz do outfitu, żeby miała pewny, ale właśnie nie wiem.
Ale który będzie pasował najbardziej?
Może weźmy ten ciemny, żeby miała dla odmiany.
No weź.
Zastanawialiśmy się też, teraz się zastanawiamy nad torebką.
Tą czarną wzięła. Tą zieloną.
Nie, właśnie
Tą.
tą.
No.
Nie myślałem o tej gigantycznej, szerokiej.
To bez przesady. No nie, no.
Dobra, żeby coś ładnego miała, to wybierzemy tą torebkę.
Ja pierdzielę.
I od razu z tyłu mamy piękny kapelusz, z którego się śmiała.
O Boże.
I w zamian tego dostanie. Ja się muszę opanować tą kamerę, o. Ten kapelusz. Uważam, że jest śliczny i będzie na pewno pasować. Jest jedna część góry, którą myślałem, żeby jej wziąć, ale Amelka mnie próbuje rozmyślić od tego pomysłu. Chciałem wybrać tą spódnicę dla niej, ale niestety nie ma jej rozmiaru, więc musimy chyba wybrać czarną, która jest z drugiej strony. I mam nadzieję, że będzie rozmiar. I do tego chciałem wziąć jej. No to i korci mnie. Najwyżej coś zmienimy, to się dowiecie zaraz. Wybraliśmy jednak z Amelką taką bluzkę. Niech ma coś jednak ładniejszego. S. Wybraliśmy outfit końcowy i będą to te spodnie i ta koszula. Musi się jej spodobać, no nie ma opcji.
W ogóle, żeby takie...
Możesz wychodzić.
To muszę ci zrobić zdjęcie, nie wytrzymam.
Ślicznie. Ocena?
Ale to prześwituje.
Ocena jest załamana.
Ja nie wiem w ogóle.
Możesz się powachlować chociaż.
Boże.
Dobra, od 0 do 10.
2.
My dajemy 10 z Amelką. Jestem aktualnie w popularnej kawiarence Starbucks, bo ukradłem Wiktorii kamerę i zamówiłem sobie, w sumie nie wiem co, chyba herbatę hibiskusową, więc jak przyjdzie, to wam pokażę. Przyszło moje pićko, a tutaj mamy gwiazdy i nic nie chciały zamówić.
No bo kolejka była długa, teraz mi się dalej nie chce stać w sumie. Coś nie umiesz nagrywać tą kamerą.
No, Nie będzie ze mnie influencera. I do twoje 5 minut też się nie zgłoszę.
Jesteśmy już u mnie i będziemy teraz robić slime. Mamy przygotowane dwie miseczki, nasze ukochane kleje i aktywatory. I tutaj jeszcze mamy taki brokat, kupiłyśmy go. Pianka do golenia to akurat mam i będziemy robić. Jestem mega podekscytowana, bo ogólnie ja z Amelą kiedyś robiłyśmy slime na potęgę i no zobaczymy, fajnie będzie. Cancel her, ona cały czas pisze i nie ma dla mnie czasu.
Cicho!
<laughs> Tu jest klej w płynie. Tu nalewamy klej. Widzicie? Mówiłam o tym, mówiłam. Dobra, myślę, że tyle. Ja chcę takiego porządnego. Masz.
Dobra.
Tutaj są takie brokaty i ja chcę ten różowy na pewno. Myślisz, żeby cały tutaj wrzucić?
Aż całe? Nie wiem, ale to czekaj, bo to jest w ogóle fioletowe.
Może... O, ja biorę taki.
Właśnie są takie małe, że w sumie można by było całe wsypać.
No wydaje mi się, że cały. Matko, chwila, bo wy tego nie widzicie, ja wam tutaj poprawię pole widzenia. Jakie to jest galaksy? Ciekawe ile tego aktywatora jest. Mam nadzieję, że teraz nie będzie...
Może tak dodawać po trochę i po prostu patrzeć, nie, żeby nie dać za dużo.
Dobra, na razie tyle. Zaczyna się robić! Ej, ale on dalej, dużo dałam tego aktywatora i on dalej jest taki...
Dalej się tak... Mam wrażenie.
My jesteśmy ogólnie specjalistkami od slime'ów.
No to się... Trzeba więcej tego dodać.
Ja na przykład wiem doskonale, jak zlew zatkać slime'ami. Ciekawe w ogóle, co to jest.
No, skład jakiś.
Właśnie nie ma żadnego składu.
Faktycznie.
Ej, to się z tego nic nie robi.
A dodałam już tego tyle aktywatora, że to normalnie hit.
Wiesz? No.
Takie aktywatora to jak my zużyłyśmy chyba dwa slime.
Na jednego slime'a.
<laughs> Czuję się, jakbym miała 10 lat i robiła slime.
Mam wrażenie, że im dłużej to miętolimy, to tym gorzej jest.
No właśnie, tym bardziej się... Mam
<laughs>
<laughs> bo zaraz to ja to wypieprzę.
<laughs> Przez okno.
Beznadziejne i to w ogóle może nie będzie, nie wyjdzie. Boże, przecież to jest okropne. Że to się klei jak, nie wiem, jak ile...
Jak gówno.
Nie wiem, jakby...
Będziemy musiały tutaj powalczyć, więc odezwiemy się do Was, jak może uda nam się coś zdziałać.
No właśnie.
Jak nie, to się totalnie pokleimy tym. W końcu powiedzmy, że wyszły, aczkolwiek ja zrobiłam drugiego, bo wcześniej skończyłam niż Amela, ona cały czas się tam bawiła ze swoim. I zrobiłam ten drugi z pianką i on jest lepszy. Tu jest ten pierwszy i on niby jest już okej, ale ten z pianką jednak mniej się klei, bo ten dalej tak troszkę.
Tu jest mój ten taki fioletowy z brokatem.
I tutaj aktywator jest na spodzie, dlatego to tak kapie.
No i on już generalnie się nie klei.
I czekaj, co się z tymi slime'ami robiło? Je się tak rozciągało na pewno. Więc test rozciągania jest G.
Albo takie...
Robiło się takie coś i się jeszcze...
Albo takie...
No. I się robiło tak w ogóle tak, tak dziwnie, ale tutaj właśnie próbowałam, ale nie wychodzi i jeszcze robiło się tak.
Ale to lepiej nie próbować.
Czekajcie, pokażę wam. O i
No, to było teraz niestety.
ASMR.
Oceniam ten zestaw 5 na 10. Nasze były lepsze.